Potrzeby, o sprawdzenie czakr. Jeżeli nie macie konkretnych pytań, możecie zapytać jakieś, żeby karty Wam dały jakieś rady czy wskazówki na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Także no, w zależności od tego, co potrzebujecie, tak? Jeżeli nie macie pytań, to możecie z-, po prostu napisać wróżba ogólna, tak? Więc dość ogólnie Wam powiem na przykład, jak to się przedstawiał nowy rok, czy najbliższy czas w kwestii finansów, miłości, uczuć i y, zdrowia na przykład, tak? Także słuchajcie, zachęcam do wysyłania es em esów. Do dwudziestej pierwszej będę tutaj dzisiaj dla Państwa odpowiadać na es em esy. Wszystkie es em esy, które wyślecie do mnie na mój e, numer bodajże siedem pięć pięć pięć.